Powiem Państwu tyle. Nadjeżdża niewątpliwie kolejny pociąg, a ja niestety troszkę marznę. I gdyby ktoś teraz właśnie przyniósł mi coś ciepłego do picia, na przykład jakąś ciepłą kawkę, ale oczywiście zbożową, bo normalnej niestety nie piję, to bym się nie obraziła. Przy okazji tutaj taka mała ciekawostka. Czy wiecie Państwo, od czego pochodzi nazwa kawy cappuccino? Otóż od koloru, koloru habitów zakonu kapucynów, po włosku cappuccini. Takie właśnie gdzieś to ostatnio usłyszałam, ale, ale kawa kawą, kapucyni kapucynami, ale na naszym dworcu witamy kolejnego gościa. Szefie drogi, co to jest?
N pięćdziesiąt siedem.
N pięćdziesiąt siedem, zwany pieszczotliwie kibelkiem. Szczerze mówiąc, etymologia tej nazwy zawsze, zawsze mnie interesowała. Zaraz poprosimy tutaj naszego ek-, eksperta, który właśnie chowa się za drzewem i zostawia mnie tutaj samą na pastwę, na pastwę losu. Zaraz zapytamy się skąd. Skąd taka nazwa przylgnęła do tego pięknego pociągu? Kibel. Ale póki co, póki co, słuchajmy się w te piękne piszczenia, y, jakichś tam zawiasów pociągowych, ponieważ pociąg zapewne za moment ruszy. Coś mi się zdaje, że, że, że pan, który kieruje tym składem, się na mnie patrzy, ale ja jako dziewczę bardzo nieśmiałe udam, że tego nie widzę. No cóż, szef nadal, nadal u-, ukrywa się, y, y, jest, że tak powiem, w konspiracji. Chyba przypomniały mu się jakieś czasy partyzanckie, bo chowa się za drzewem. Udaje, że mnie nie zna, a jak zgarną mnie sokiści, policja albo ktokolwiek, to powie, że mnie nie zna. No dobrze, że przynajmniej filmuję jego telefonem. Może ten nowy sprzęt kupiony za jakieś osiem stów sprawi, że, że przejąłby się trochę moim losem, bo póki co, szefie, gdzie jesteś? O, tutaj nie wiem, czy Państwo słyszycie, s-, słychać również, yy, słychać również dzwony kościelne, prawdopodobnie z mojej parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha w Łodzi. Pytam się, czemu ten pociąg właściwie nie idzie. Taka dziwna sytuacja. Ja stoję, filmuję, on stoi się na mnie patrzy. Uwaga, uwaga. Już się bałam, że tutaj kierujący wyskoczy i mnie popije, ale jednak nie. Zdecydował się darować mi i jedzie. Dokąd? A kto to może wiedzieć? Tak. Szefa nadal nie ma. Szefie, gdzie jesteś? No tak, znowu mnie szef zostawił samą, asystentka musi się narażać. To niech szef chociaż teraz wytłumaczy mniej zorientowan-, zorientowanym, y, fanom kanału, dlaczego na ten oto piękny skład mówimy kibel.
To bardzo długa historia.
Cóż, szef nie jest dzisiaj zbytnio chyba rozmowny, ale obiecuję, że jeżeli kiedykolwiek się dowiem, to oczywiście zaraz Państwa poinformuję.